Strategicznego. Od tonu i treści dialogu politycznego na linii Kijów-Warszawa zależy skuteczność europejskiej polityki sąsiedztwa we wschodnim kierunku oraz określenie przyszłej konfiguracji procesów integracji regionalnej. Dzisiaj Ukraina i Polska muszą intensyfikować współpracę, w szczególności na płaszczyźnie bezpieczeństwa regionalnego, bezpieczeństwa energetycznego, realizacji wspólnego potencjału tranzytowego obu krajów, wdrażania innowacyjnych modeli gospodarczych, rozszerzenia współpracy naukowej i edukacyjnej. Istnieją wszelkie powody, by sądzić, że model tandemu ukraińsko-polskiego odgrywa kluczową rolę w integracji politycznej i gospodarczej w regionie Europy Środkowo-Wschodniej. Wzajemne interakcje pozwalają Ukrainie i Polsce optymistycznie patrzeć w przyszłość pomimo złożoności wyzwań cywilizacyjnych naszych czasów. Szanowni Państwo, w tym miejscu chciałbym jeszcze raz serdecznie podziękować organizatorom dzisiejszej konferencji za ogromne wysiłki i życzyć owocnych i skutecznych dyskusji naukowych i bogatego pokłosia naszej konferencji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie ambasadorze. Proszę Państwa, Chorwacja jest tym krajem, który dołącza do wspólnoty Unii Europejskiej. Jest wśród nas pan ambasador Ivan Del Vecchio. Bardzo bym serdecznie jego ekscelencję prosił o zabranie głosu.
Szanowne panie, szanowni panowie, panie prezydencie, panie minister, moi koledzy, konzuli honorowi, konzuli generalni, wszyscy tutaj zgromadzeni na tej konferencji. Dla mnie jest to ogromny zaszczyt dzisiaj być tu z wami i rozmawiać i debatować o podstawie europejskiej polityki sąsiedztwa i europejskiej polityki do wszystkich państw, które mają aspiracje być pełnoprawnymi członkami Unii Europejskiej. Ja myślę, że największa wartość tego, co ja jestem tutaj, tylko jedno zdanie. Wierzcie mi, na przykładu Chorwacji ta polityka ma sens. To jest przykład Chorwacji, bo polityka, europejska polityka sąsiedztwa, polska polityka wschodnia ma za cel tylko jedną rzecz. Umożliwić państwami, które chcą, które mają aspiracje do Unii Europejskiej, żeby się to zdarzyć. Nasz proces trwał prawie 10 lat.
Ja mówię dzisiaj tak, ja myślę, że to jest warto i dla tych państw, o których mówimy dzisiaj. Nie ma innej alternatywy. Dla Chorwacji, za wszystkie państwa na Bałkanie to jest jedyna alternatywa. Druga alternatywa jest zamknięcie i rozmowa o przeszłości. A przeszłość to są konflikty, to są problemy, to są etniczki sukobi i to jest coś, co nie otwarza możliwości do rozwoju. Żeby osiągnąć i realizować ten cel, my w Chorwacji musieliśmy po pierwsze zaakceptować standardy i wartości zachodnioeuropejskiej demokracji. Prawa mniejszości, prawa wolności, prawa do wolności wyzwania. Znaczy wszystkie ono, co zachodnia demokracja ma. I ja myślę, a oprócz tego musieliśmy transformować całkowicie społeczeństwo, żeby zasmieli zasady wolnego rynku. Musieliśmy osiągnąć, a to jest był obowiązek i nasze chęcie, musieliśmy stać się pełnoprawnym członkiem NATO, żeby rozwiązali bezpieczeństwo i na jakiś sposób złamali tą możliwość konfliktu pomiędzy państwami byłej Jugosławii. Ja mogę powiedzieć i z tym kończę tylko jedną rzecz. Chorwacja zawsze miała dwa cele strategiczne. Pierwsze, pełnoprawne członkostwo NATO osiągnęliśmy. Pełnoprawne członkostwo Unii Europejskiej jesteśmy krok do tego, dzięki i Polsce, która nam bardzo pomogła w tym procesie. I trzecie, może teraz zostaniecie zaskoczeni, żeby Serbia i Bosnia i Hercegowina czym szybciej stali się też członkami i NATO, i Unii Europejskiej. Tylko ponieważ jednego elementa, jeżeli mogę powiedzieć. Wtedy, kiedy i ta państwa będą pełnoprawni członkowie Unii Europejskiej, możemy rozwiązać Będzie nam łatwiejsze rozwiązać nasze problemy, bo będziemy rozmawiać istymi słowami. Będziemy żyć na istym standardem, będziemy rozumieć jedne drugie i będzie nam to bardzo łatwiejsze. Dlatego myślę, że to jest jedyna alternatywa za każde państwo, które mają ambicje stać się członkami Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie, panie ambasadorze. Proszę Państwa, chciałbym poinformować, że na ręce organizatorów wpłynęło pismo podpisane przez szefa Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Jacka Michałowskiego. Ja tego pisma w całości nie będę czytał, ono jest dosyć obszerne, będzie znajdowało się na naszej stronie i w materiałach pokonferencyjnych. Natomiast przeczytam początkowe zdania i końcowe zdania, bo one są skierowane właśnie do Państwa. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego oraz własnym przesyłam serdeczne pozdrowienia zgromadzonym na wrocławskiej konferencji poświęconej zagadnieniom polskiej polityki wschodniej. I kończy to pismo: życzę Państwu, aby wyniki tej konferencji wzbogaciły nas o znaczącą wiedzę i przyczyniły się do urzeczywistnienia kluczowych celów politycznych Rzeczypospolitej. Życzę inspirującej dyskusji i owocnych obrad. Łączne pozdrowienia, Jacek Michałowski. Postscriptum. Żałuję, że nie jestem z Państwem Wrocławia. Jak Państwo pamiętacie, Jacek Michałowski jeszcze kiedy nie był szefem Kancelarii Prezydenta, zwykle na tej konferencji naszej tutaj we Wrocławiu był obecny. Proszę Państwa, chciałbym prosić teraz o wygłoszenie wykładu inauguracyjnego zatytułowanego Perspektywy polskiej polityki wschodniej przez panią minister odpowiedzialną w rządzie za sprawy polityki wschodniej, panią Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz. Dobrze pamiętałem, nie chciałem źle. Bardzo dziękuję. Pani minister, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, perspektywy polskiej polityki wschodniej w takim rozumieniu całego obszaru postsowieckiego jest tematem tak ogromnym, że właściwie nie dałoby się go umieścić w jednym wystąpieniu. W związku z tym, mówiąc polityka wschodnia, będę miała przede wszystkim na myśli nasze bezpośrednie wschodnie sąsiedztwo z elementami wykraczającymi za obwód kaliningradzki, czyli z myślą o Rosji, także czasami szerzej o naszych wschodnich partnerach kaukaskich, głównie w domyśle Gruzja. Dwie dekady temu, półtorej dekady temu cele polskiej polityki wschodniej i polska polityka wschodnia Wydawała się koncentrować na takiej jasnej, trudnej, ambitnej, ale jasnej wizji dążenia do zjednoczonej Europy, zjednoczonej w ramach Unii Europejskiej, gdzie granice tej Unii nie sięgają, jak co po niektórzy wizjonerzy przedstawiali, do Władywostoku, ale sięgają na pewno za Bug i pewnego dnia obejmą Ukrainę, obejmą Białoruś. Ta wizja przyświecała większości decyzjom, ta wizja definiowała i debatę, i kroki podejmowane przez polskie władze. Ta wizja się nie spełniła. Nie spełniła się może na razie. Nie dlatego, że była niesłuszna, bo teza, że najlepszą drogą dla modernizacji Europy Wschodniej jest Unia Europejska, ta teza się broni także dzisiaj. Nie spełniła się, bo jak czas pokazał i praktyka pokazała, nie przystawała do rzeczywistości. U jej podstaw legło założenie, że elity, społeczeństwa, wreszcie kraje nasze sąsiedzkie będą podążały z taką samą determinacją, z takim samym jednoznacznym ukierunkowaniem, tą samą ścieżką, jaką podążała przez lata 90. i początek obecnego tysiąclecia Polska. Tak się nie stało. Było to optymistyczne, bardzo ambitne założenie, które nie sprawdziło się. To stało się w Polsce przyczyną i znowu i na poziomie decydentów, i na poziomie debaty eksperckiej i publicznej takiego rozczarowania często, często frustracji, często tendencji do patrzenia w minorowych barwach na perspektywy polskiej polityki wschodniej. Wiele z tych rozczarowań można uznać za uzasadnione, ale zawsze przy tego typu podsumowaniach warto podkreślić, ja staram się za każdym razem to podkreślać, że jeśli spojrzymy na ten problem nie tylko lokalnie, ale co najmniej regionalnie, a to znaczy europejsko, a nawet szerzej, to zobaczymy, że przez te dwie dekady Polska miała dobre sąsiedztwo, Nie było to może sąsiedztwo naszych marzeń albo scenariusze, które się w tym sąsiedztwie zrealizowały przez minione dwie dekady. Nie były scenariuszami marzeń Europy, Polski, ale to było sąsiedztwo, które nie przyniosło Polsce poważnych zagrożeń w wymiarze bezpieczeństwa, nie przyniosło Polsce wyzwań bardzo poważnych w wymiarze społecznym, przyniosło wiele możliwości i otworzyło wiele dróg do współpracy. Było to najlepsze sąsiedztwo w Unii Europejskiej, sąsiedztwo Unii Europejskiej, jakie na ten czas okazało się, że mogliśmy mieć. Myślenie o polskiej polityce wschodniej zmieniało się w takim długotrwałym procesie. To się nie stało z dnia na dzień, to się nie stało z roku na rok. Bardzo trudno wyznaczyć jakąś konkretną cezurę. Niemniej gdzieś ja bym definiowała, że w okolicach 2005 roku ta wiara w wizję zjednoczonej Europy zaczęła zdecydowanie wygasać, już chylić się ku upadkowi, przynajmniej w umysłach i w większości debat. Tu ogromne znaczenie miała pomarańczowa rewolucja i to, że gdzieś rok, 2 lata po pomarańczowej rewolucji okazało się, że nie zmieniło się aż tak wiele, jak można się było spodziewać i wielu w Polsce się spodziewało. Polska polityka wschodnia wkroczyła wówczas w nowy etap. Etap, w którym nie było już tak prosto i tak łatwo zdefiniować jednoznacznych, czarno-białych celów. To jest dobre, to jest złe. W tym kierunku należy zmierzać w te wybory i w taki jednoznaczny sposób podejmować. Myślę, że od tego momentu pojawiło się więcej pytań niż odpowiedzi i więcej sytuacji, w których podejmując decyzje, były to czasem decyzje wyboru mniejszego zła. Ale taka skomplikowana, już nie czarno-biała, a bardziej szara rzeczywistość nie oznacza, że tych decyzji nie należało podejmować i jasnych kierunków działań nie należy wyznaczać. I chciałabym się z Państwem podzielić takimi kilkoma punktami, które Wyznaczają na dzisiaj w moim przekonaniu najważniejsze kierunki polskiej polityki wschodniej, biorąc pod uwagę całą tę skomplikowaną, niejednoznaczną rzeczywistość i to rzeczywistość nie tylko na wschodzie, bo ta zmiana, ta niejednoznaczność wkradła się nie tylko do polskiej polityki wschodniej, ona wkradła się także do polskiej polityki europejskiej po wstąpieniu do Unii, po wstąpieniu do NATO. Ten tunel z jasnym światełkiem na końcu, to światełko zostało osiągnięte i także ta polityka stała się dużo bardziej skomplikowana, dużo więcej pytań niż odpowiedzi, dużo bardziej szaro-bura niż jasno-czarno-biała. W moim przekonaniu Unia pozostaje jedyną receptą na Europę, na modernizację państw Europy Wschodniej. Unia z jej wszystkimi problemami, których jesteśmy świadomi, Unia z różnymi niedomaganiami, z deficytem często woli politycznej, zwłaszcza w działaniach zewnętrznych, zwłaszcza w działaniach wobec wschodniego sąsiedztwa. Taka właśnie Unia pozostaje główną receptą na modernizację.